Gacuś, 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 Gacuś.
O, ale mapa!
No Gacek!
Gacuś, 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 gacuś.
No Boże, on mnie nie słyszy. Bosman, Bosman, Bosman.
Gacuś.
Nie rób lepiej tego, nie rób lepiej tego.
No.
Chodź, Bosman, chodź, Bosman.
Nie, ja się ciebie boję.
Bosman, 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 trust.
<laughs> No, no tak.
Chodź, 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 chodź. Dobra, widzisz to? Pokażę ci coś. Widziałeś? Jestem czysta.
O, widziałem, no.
Dobra, Basiek, idź sobie. Proszę, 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 proszę.
Widziałem.
Proszę, proszę, jeszcze, jeszcze. Basiek, idź sobie. Idź, idź, idź. Hmm.
Widziałem.
Dobra, nie ma go, nie ma go. Chodź, chodź. Dobra, powiedz mi prawdę, ale taką najprawdziwszą prawdę i obiecuję, że pomogę. Jesteś zły czy dobry?
<laughs> Zły jest.
Masz tarczę. Have fun. <laughs> Cześć, Gacuś.
Ej, który tu zwentował?
No pewnie jesterem.
Który tu zwentował jak coś?
Ogólnie to, ogólnie to Raiden mnie macał.
Że dobiera się do ciebie?
Tak.
Czyli masz y, ten modifier z szósty zmysł, tak?
Mm, nie powiem, ale boję się, że jesteś zły. Ale <laughs> ogólnie, ogólnie to tak, to mam modifier Six Sense i generalnie Raiden mnie klikał.
Nie, nie, nie jestem.
Nie wiem, czy jest dobry, czy zły, ale mnie klikał.
Ciało!
Chyba jest dobry, miał coś.
O, okej. No chyba był dobry, dobra.
Mam pytanie, ufamy duchom?
Co?
E, w sensie? Jako medium na przykład? Albo nie wiem, cokolwiek innego? No nie wiem, no duchy niby wiedzą, że mają chodzić za zabójcą, ale często zapominają, więc ja bym dała pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Także...
No ja na przykład nigdy nie zapominam. Czasami spędzam trzy minuty.
Jeśli ufamy, to boss
E, Faraon mamy trzy jeden trzy.
Może powiedzieć Bosmanek i to nie było M G, więc...
Zara będzie, nie chcę być impostorem.
Nie chce mi się, kur... Nie chce mi się!
<laughs>
<laughs>
Nie chce mi się!
<laughs>
Po chuj!
Brat tak szybkiej ma gry, ja w to nie wierzę.
Po chuj! Po chuj! Po chuj ja dostaję tego impostora, nie?
No
Pospanek!
Pierwszy raz go nie chcę!
przestań trollować impostorem.
Pierwszy raz go nie chcę, nie? Pierwszy raz go nie chcę.
Serio, serio.
Ej, jak mnie skinęło?
<laughs>
Bo się wyjebała pewnie, była vintage'em.
No bo dała mi tarczę, no.
A.
A, dobra, też może.
Nie, tarczę mi dała. Powiedz, zapyta się, jesteś zły? A ja, no, no jestem, no ona. Dobra, to zabijaj. I dostaję frosta, nie? Ja pierdolę, no nie.
Dobra, kim jesteś na szybko?
Byłem amnezjakiem.
Ja jestem weteranem. Dam ci wygrać.
No to tyle to, tyle to zdążyłem się dowiedzieć.
Boże.
<clears throat> No niestety.
Dobra. Dobra, kim jesteś?
Teraz musi... On wie chyba, że Turi wentuje,
No nie wiem,
Ja ci mogę podpowiedzieć,
wydaje mi się.
ty mi powiedz.
skoro był amnezjakiem,
Kim był Raiden?
Może powiedzieć, że jest inżynierem Eturi.
miał mi mówiła coś, że Raiden robił z nim jakieś ten, jakieś rzeczy, coś jej robił.
Ja, ja byłem politykiem.
Więc mógł być na przykład jakimś, nie wiem, Sirem, Sirem
Arsonista, Sir, yy, co jeszcze? Plaga,
Politykiem może być.
albo politykiem.
Plaga, Platpluer i co jeszcze? Polityk, co jeszcze?
Nie, bo nie ma neutralnych złych.
A, to sorry, my bad.
Dobra, dobra, mam double shota, dobra.
Ja jestem, ja jestem weteranem jak coś, dam ci wygrać.
<laughs>
To tak się męczysz.
Tak, jesteś weteranem?
Nie, no czemu daj mu wygrać?
Ta, zaufaj mi.
Dobra. Jej, jej.
Bo mu ufasz.
No mogę tylko Veturiego strzelać
Bo mu ufasz.
Gacuś, jakie ty masz dobre serduszko.
niestety.
No i to jest up to Eturi, nie?
No. Żeby nie wyszedł.
No i kurwa, no pizdę da.
Mam nadzieję, że głosowali Eturiego, no. Eturi Sigma będzie.
Ja pierdolę, czym ty jesteś, chłopie?
No. Eturi może to wygra, pewnie dał na
Co ja?
No.
siebie.
A co masz do wyboru? Ci podpowiem.
<laughs> Dużo mam.
Ma każdą możliwą crewmate'owską rolę aktualnie.
Dobra, to może być jakimś mistikiem. Chuj tam. Nie, nie.
Zapraszam na mój Discord Miaukowo.